InvictusBros.com.
Poobijany. No, tam trafiał w stójce. No ja też go trochę trafiałem, po jednym uderzeniu nawet chyba padł na ziemię, nie udało mi się doskoczyć. No, ale czuję się dobrze. Tak jak po pierwszej walce nie mam żadnych kontuzji. Leciutkie obicia, które zaraz się zagoją i wracam do Polski, wracam do treningów. Czuję się bardzo dobrze. I żeby nawiązać tą walkę w stójce, trochę go poobijać w stójce, później sprowadzić i poddać. No tutaj troszkę był problem z nawiązaniem tej takiej wyrównanej walki w stójce. No nie wiem, jeszcze nie widziałem tej walki, nie wiem, jak to wyglądało z boku. No na pewno nie było idealnie. No, liczyliśmy tutaj, że ta stójka pójdzie troszeczkę lepiej. No ale generalnie było dobrze. No, udało mi się sprowadzić po pierwszej akcji. Dopchałem go do siatki, tak jak planowaliśmy, sprowadziłem. Później nie udało się poddać, no bo tutaj te nogi miał bardzo twarde, nie chciał klepać. W kostce mu coś tam strzeliło, później nawet jak po walce, jak zeszliśmy do lekarza, no to już powiedział lekarzowi po prostu, że tam coś mu w kostce strzeliło, no ale wiadomo, jak jest walka, adrenalina, był twardy, nie chciał klepać i nie udało się go poddać. No, w drugiej rundzie, no tak, no, tak jak mówię, ta stójka, tutaj były tylko trochę braki w tej stójce, reszta myślę, że poszła zgodnie z planem. Tam te wejścia w nogi trochę może były nieudane, nie miało to tak wyglądać, no ale to no, jest co poprawić do następnej walki. Walka będzie 17 maja. Będzie to pierwsza gala Bellatora w pay-per-view, więc będzie no, na pewno dobre show, dużo dobrych walk na tej gali, no i fajnie, że ten finał też się znalazł akurat na tej gali. Nie będzie chyba w pay-per-view, nie będzie w tej płatnej formule, będzie przed tym, no ale to też dobrze, bo dla sponsorów więcej ludzi moją walkę zobaczy.
No, Patriki jest bardzo niebezpiecznym przeciwnikiem, dużo nokautuje, ma mocne uderzenia, chociaż tak z wyglądu jest niepozorny, jest mniejszy od Andersona. Wydawać by się mogło, że jest słabszy, te uderzenia będą słabsze, ale tak naprawdę pokazuje w tych walkach, że potrafi mocno uderzyć, potrafi znokautować. Chociaż w walce z Derekiem tak dobrze mu nie szło, no tam tą walkę przegrał. No mam nadzieję, że będzie dobrze. No tutaj też myślę, że będę miał przewagę pod tym względem, że Patriki mniej się rusza, nie jest taki agresywny. Tutaj Derek cały czas szedł do przodu. Musiałem tak jakbyś odganiać się od niego. Tu Pitbull będzie, on zazwyczaj jak walczy, to jest bardziej taki statyczny. Więc tutaj jak dobrze go tam powskakuje, myślę, że dam radę. No, ale jest na pewno bardzo dobry zawodnik. Jest bardzo dobry też, jest bardzo dobrym człowiekiem. Tutaj od pierwszej walki, pamiętam, jak pierwszą walkę miałem w Bellatorze, razem na badanie jechaliśmy, poznaliśmy się tak. No, za każdym razem jak tu jesteśmy, jakby wspieramy się, życzymy sobie powodzenia. Jest bardzo, bardzo takim przyjemnym gościem, więc no, trudno, będziemy musieli razem walczyć, no ale to wiadomo, to jest tylko to jest sport, a na pewno nie będzie tu jakiejś takiej rywalizacji, takiego jakiegoś no, dogadywania sobie, czy jakichś takich brudnych gierek. Z tego, co tutaj widzimy, to Bellator fajnie się rozwija. Z walki na walkę rośnie. Tutaj widać coraz więcej tych ciężarówek jeżdżących z Bellatora, czy wszystko, no wszystko jest jakby lepiej zorganizowane, więcej ludzi. Tutaj tak naprawdę jak trafiliśmy do tego Bellatora, było tych ludzi dużo mniej. Teraz cały czas widzi się nowe twarze ludzi, których tutaj jeszcze tak, no, których pierwszy raz widzimy. I fajnie, fajnie, idzie chyba, tak mi się wydaje, idzie to wszystko w dobrym kierunku. No, ale bardzo, bardzo dobrze się tutaj czujemy. Jesteśmy zawsze dobrze przyjmowani. Większość tych ludzi tutaj z Bellatora już znamy po imieniu. Przed walką, po walce z każdym można pogadać. Jak jest jakiś problem, to też każdy jest pomocny, więc no, traktują nas bardzo dobrze, czujemy się tu dobrze. No i no tak, no chciałbym, żeby ten Bellator jak najlepiej się rozwijał, żeby była jakaś tam, żeby był konkurencją dla tego UFC, bo no wiadomo, nie może być tylko jednej dużej organizacji.
No to jest tylko miesiąc, więc tak jak teraz, tak jak tym razem spędzę go w Polsce. Będziemy jeździć po różnych klubach, tutaj musimy dokładnie z trenerem Sławkiem rozpracować, gdzie będą najlepsi sparring partnerzy, kogo pościągać na sparingi. Będziemy jeździć w Polsce i przygotowywać się u nas w kraju. Jest to za krótki okres czasu, żeby gdzieś jeździć, eksperymentować. No i tyle. Główne przygotowania będą u nas w klubie w Bastionie Tychy. Oprócz tego gdzieś tam na pewno jakieś sparingi do innych klubów się wybierzemy. Że tak. No, pierwszym razem, tą poprzednią walkę tak na ostatnią chwilę dali, tą już trochę wcześniej zapowiedzieli. No mam nadzieję, że finał już na 100% musi być. No i cieszę się z tego, że polscy fani, ludzie w Polsce mogą zobaczyć walkę na żywo, nie muszą gdzieś tam szukać po internecie, tylko włączają sobie telewizor, oglądają. No tak powinno być. No. Też bardzo się z tego cieszę, że telewizja chce to pokazywać, chce mnie wspierać w jakiś sposób. No i dużo to dla mnie znaczy. Mam nadzieję, że te walki już zawsze będą pokazywane. No wiem, że Bellator pewnie na żywo nie będzie pokazywane, ale przynajmniej te walki z moim udziałem, że będą pokazywane na żywo. No na pewno jeszcze więcej tej stójki. Dużo sparingów stójki, jest mało czasu na jakieś radykalne zmiany, ale drobne tam detale, parę szczegółów trzeba poprawić. Chciałem podziękować wszystkim fanom w Polsce, którzy wstawali w nocy, żeby obejrzeć moją walkę, a wiem, że było tych ludzi trochę. No dziękuję bardzo. Dostaję później na mojego fanpage'a informacje z gratulacjami. To bardzo wiele dla mnie znaczy i doceniam to. Dziękuję bardzo. I chciałem też podziękować sponsorom, którzy też mi pomagają. Firmie Manto, firmie Luksusowe Zegarki 24.pl, INVICTUSBROS i Custom Way. Dziękuję mojemu trenerowi Sławkowi Szamota, który od dziecka mnie prowadzi, przygotowuje, jeździ ze mną na walki i wspiera. Dziękuję bardzo. Dzięki, Sławek.
Dzięki, Marcin.
<laughs>
Well, you can tell everybody. Yeah, you can tell everybody. Go ahead and tell everybody. I'm the man, I'm the man, I'm the man. Yes, I am, yes, I am, yes, I am. I'm the man, I'm the man.
InvictusBros.com.